Obecny minister sprawiedliwości, szef krakowskich struktur, pan Gowin, jest członkiem Opus Dei. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Czy, żeby zlikwidować prawe skrzydło w PiSie, czyli tak zwany PiS Light, Gowin został ministrem sprawiedliwości, no, nawet na skalę
P O czy w PiSie?
Powiedz, do P O.
P O.
O, a co ja powiedziałem?
A powiedziałeś PiSie.
Że co w PiSie? Powiedziałem, że prawa strona, prawa strona Platformy Obywatelskiej to jest PiS Light.
No tak.
To jest PiS Light pod przewodnictwem pana posła Gowina. W związku z tym Tusk, żeby go po prostu wymiksować albo wyimpasować, mówiąc językiem brydżowym, dał mu stanowisko ministra sprawiedliwości. Rzecz dyskusyjna.
Minister Gowin jest członkiem Opus Dei, to nie wiem, nie potrafię potwierdzić ani zaprzeczyć. Jak chodzi o to, jakie były motywy, dla których został ministrem sprawiedliwości, to sądzę, chociaż mogę też tylko przypuszczać, że rzeczywiście były też motywy polityczne. Proszę zwrócić uwagę, że wcześniej, zanim minister Gowin został ministrem, on był bardzo krytycznie nastawiony do Donalda Tuska, krytykował go niejednokrotnie publicznie. A od tego czasu, gdy został ministrem, jego poglądy ewoluują w stronę coraz większej, jakby to powiedzieć, zgodności z, z premierem. I sądzę, że faktycznie to była próba zneutralizowania jego i tych osób, które są z nim związane w sensie jakiejś roli jako wewnętrznej opozycji, więc, więc tutaj pan ma, pan ma częściowo rację. Sądzę, że też była to próba uśmiechu w stronę wyborców konserwatywnych i, i, i o których Platforma przecież walczy razem z PiS-em.